Mateusz801991 przedstawia film z serii Przygody z premierem Donaldem.
Who's got the sweetest disposition? One guess, guess who?
Obstawa posłowie z Sejmu. Muzyka, Doda z mandaryną.
Who's never wrong but always right? Who'd never dream of starting a fight?
Kto wpierdala żarcie premiera, czyli akcja dożywiania agentów CBA.
But Donald Duck.
Więc nie martw się. Uśmiechnij się, więc nie martw się. Uśmiechnij się. Jezu człowieku, obudź się. Elo elo 320 co kurwa? Moje modły zostały wysłuchane, radujmy się. On naprawdę jest pojebany, no nie, popierdolony zawsze słucha Dody. Co powiedziałeś? Nic nic, patrz jaką mam klatę, zajebisty jestem. Bucha ha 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 ha, ty to nazywasz klatą? Taką klatę to moja babcia ma po spowiedzi. Patrz na mistrza, klata Pudzian 2008. Najpierw to ty spuść te powietrze z dupy, kurwa nie. Nie no, nie wiedziałem, że masz taki odrzut gazów, że nawet rozwaliłeś Damiana Rokity, respekt stary. Postawię ci orzeszka, ja tam wolę ze skorupą. Dodaj dwa jajka nie Kaczyńskiego, bo wszystko spierdolisz, jak z czwartą Rzeczpospolitą. Ja jestem mądry, ale chuj jest głupi, bo cuda i naleśniki umiem robić buchahaha. Dobra, teraz policzmy. 1, 19, 2, 2006. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Ej no, stary, czy ty znowu się spierdziałeś? Weź się odwal od moich gazów. What the fuck, coś tu jest nie tak. Zobaczę, co tym razem premier odpierdala. Jesus, kurwa, ja pierdolę, premier i 2 litry naleśników. W Polsce jest akcja dla dzieci pajacyk, agentach, kurwa to już zapomniano, ja też jestem niedożywiony i molestowany. Powiadomię o tym temu Downowi z góry w języku arabskim. Kurwa impreza u premiera, a ty mi mówisz w ostatniej chwili w języku arabskim. Wrzucę teraz margarynę z masła do tych naleśników i gotowe. Hej Donald, podobno a. Pojebało cię, przecież Donald jest naszym wrogiem. Zabawimy się teraz w Mission Impossible. Okradnijmy żarcie premiera. Dobry pomysł, ale jak to zrobimy? Chyba zapomniałeś, kim jesteś. Jesteśmy agentami CBA i kradniemy to, co należy do polityków. Hej Stasiek, patrz na to, co znowu? Twój stary. Kurwa, z kim ja muszę mieszkać pod jednym dachem? Spierdalaj, i więcej mi się tu nie pokazuj tym oczokale. A masz to od mojego starego. A teraz zamknij mordę i osłaniaj tyły.
Chodź do mnie, przystojniaczku.
Ała moja dupa.
To było specjalnie. Na koniec poleję naleśniki kremem naleśniko orzechowym. Słyszałeś to? Premier robi nam darmowy obiad. Dobra, skoro wiadomo, o co chodzi, to teraz wyciągaj klika i otwórz na stronie 55. Yes sir. Zbudujemy teraz balistę bez pomocy MacGyvera. Wiąż tym makaronem porządnie. Ach, teraz mogę zjeść jak porządny obywatel Rzeczypospolitej Polskiej. Co jest?
Nie chcę mieć nic wspólnego z twoimi cudami. Adios, motherfucker.
O mój Boże, Rydzyk do mnie przemówił. Od kiedy Rydzyk używa widelca i makaronu jako mikrofonu? Kurwa, to znowu agenci CBA tym razem chcą zrujnować mój obiad, ale tym razem się im nie uda. Dam im naleśnika mojej starej, którą używam jako podkładkę pod mysz. Ja pierdolę, polskie jedzenie wam nie smakuje? Jak śmiecie wyrzucać dania zrobione przez moją starą? O nie, tylko nie moja kuchenka ogrzewana ciekłym azotem. Myślą, że ja też nie czytam CD Actiona, użyję koda na nieśmiertelność do tego naleśnika. Niech się zmierzą z mocą cheatera, znaczy się premiera. Ciągnij mocniej tej imitacjo Pudziana, to za ostatni CS.
First blood! Multi-kill. Team killer! Unstoppable.
Kurde, jak dałeś się pokonać naleśnikowi premiera? A skąd miałem kurwa wiedzieć? Przecież naleśniki nie grają w CS-a. Moje zęby byby. Oh my god, tego nie da się zjeść, co premier je na obiad. Gąbkę z Biedronki? Nie gadaj, tylko ciągnij. Zaraz im pokażę, co mam w arsenale. Użyję tego pedała 2008.
Chodź do mnie, mój najdroższy.
O mój Boże. Buhahahahaha.
Holy shit!
Kur. Ja pier... Wam w dup. Zaraz ja was. Wasze dni i sekundy są policzone. Wyłaźcie kur. A wam krzywdy nie zrobię. Kupiłeś ostatniego CD Actiona z tym, gdzie jest napisane, jak zapierdolić premierę, morda w dupę.
Wyrzucenie agentów z tostera kupionego w Biedronce za 15 sekund.
Że kurwa co premier kupuje w Biedronce? Wiedziałem, że ten smak naleśnikopodobny skądś znam. Mam was, no proszę i co tu mamy, ale masz zjebany nos buhahaha, twoi starzy cię nie kochali, buhahahaha, wal się, ale kur. Zróbmy kawał temu Downowi, wbijamy nóż w plecy, miałem na myśli naleśniki, gdzie oni są kur. Patrz, patrz, kradniemy właśnie twoje naleśniki, sayonara, może kiedyś spotkamy się w piekle. O nie, ja się tak nie bawię, rozciągnę nieśmiertelnego naleśnika, następnie puszczę i będziecie mieć przeryte jak z Kaczyńskim. Hehehehe, szczerze mówiąc, elastynas i nie ma mocnych może się chować przed takim naleśnikiem.
Jep. Co kurwa? O, premier jest tutaj. Aby wymknąć się z takiej sytuacji, wykorzystam największą głupotę w tej bajce. Posmaruję jego dachówkę masłem. Dawaj łapę. Jeszcze tutaj i gotowe. What the fuck? Bye bye maszkaro. Wyjeb się porządnie. Mamo, ratuj.
Holy shit!
Premier obiecał nam, że Polska będzie drugą Irlandią. Ta, raczej drugą Tajlandią. Brawo, odpierdoliliśmy niezły kawał temu moronowi. Respekt niga, a jakże? O nie, tylko nie to.